Witam. Chciałbym zaprezentować wyroby mojej mamy. Ona ma produkcję różnego rodzaju, słuchajcie, powideł. Tu wszystko ma wystawione, tak? Ma tych powideł, słuchajcie. Suszoną morelą śliwkowe, galaretka z truskawek, powidła nektarynkowe, słuchajcie, z żurawiną, powidła śliwkowe z krówką, z rumem, węgierka zwykła z cukrem bez, z miodem też jest moim. Powidła z winogron, śliwkowe z migdałami, śliwką coś w likierze, z rodzynkami są dobre, z cynamonem, z czekoladą też pyszne. Powidła śliwkowe z ananasem. Coś z kandynozowaną skórką pomarańczy, śliwkowe z rumem, śliwkowe z krówką, z żurawiną. Tu się powielają z suszoną morelą, z listkami mięty, z moreli, z agrestu, nektarynkowe, galaretka z truskawek, jagody w syropie, powidła wiśniowe z czekoladą, powidła z wiśni, coś tu powidła wiśniowe z likierem wiśniowym, wiśniowe z żurawiną, wiśniowe z morelą, powidła z czarnej porzeczki z czekoladą i nutą wanilii. Co tu jest? Z czarnej porzeczki z witaminą C. Tam dalej z rabarbaru z skórką pomarańczy. Słuchajcie, całe mnóstwo. Jakby ktoś chciał takie powidła, proszę pisać. Ja podam numer telefonu 695 400 779. Można sobie dzwonić, słuchajcie, kupować te powidła paczkami, można też to wysyłają tutaj stąd. Oceny różnych tych rzeczy, proszę się pytać już telefonicznie. A ja sam osobiście chciałem zaprezentować, tutaj zrobiłem prototyp na urodziny, ma to iść. I tak ładnie pasuje, słuchajcie, widzę, że tu ozdobiła ma z kwiatkami i tak dalej. I tu taki jest właśnie koszyczek. To jest wersja prototyp, ja jeszcze będę robił taki, że tu będzie miał takie nóżki, tak? Albo to będzie z kawałka drąga wygiętego. Zobaczymy, ale jak ktoś by chciał po prostu takie coś też do miodu, to zimą u mnie przez okres zimowy zamówić sobie kilka sztuk od razu, żebym ja to zrobił komuś i ktoś będzie miał na przykład na jakieś tam jarmarki, inne duperele. I to by było to wszystko. I życzę wszystkim zajawkowiczom miłego